Keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 15 Kariera Menadżera, odcinek 9. I dzisiaj mierzymy się z Legią Warszawą w Pucharze Polski. Oczywiście będzie to trudny mecz i to jest dwumecz, czyli że dzisiaj gramy u siebie, czy nie u siebie? Dzisiaj gramy na wyjeździe. Te mecze na wyjeździe są trudniejsze, ale oczywiście damy z siebie wszystko. Mamy nowych zawodników, którzy ostatnio spisali się naprawdę dobrze. Tak, dwóch napastników mam i obydwaj są zmęczeni trochę, ale dobra, De Tomas jest mniej zmęczony, dlatego niech zacznie ten mecz. Zastanawiam się, czy nie wykorzystać kapa, ale dobra, na razie chyba nie. Dobra. I to prawdopodobnie tyle ze zmian, tylko. Aha, dobra, nieważne. Okej, chyba wszystko wygląda tak jak powinno, tak więc możemy zaczynać. Legia Warszawa kontra Korona Kielce już za chwilę na waszych ekranach na żywo. Kto zwycięży, obstawiajcie. Obstawiajcie na Koronę, bo jest oczywiście większy kurs na to. Kurs? Tak, tak. Bukmacherzy więcej płacą za Koronę, więc stawiajcie na Koronę, bo na pewno wygra, jeśli nie, no to cóż, stracicie, ale mam nadzieję, że nie. Deszczowo. Deszczowo, niedobrze, ale będziemy mieli na co zrzucić winę, jak nie będziemy trafiać, no nie? Janota, Janota, Janota w polu karnym. Utrzymał się. Dobre, dobre, dobre i nie, niedobre, no niestety. Było blisko. Uff, na szczęście zablokowana wrzutka była, ale nadal niebezpiecznie ze strony Legii. Na szczęście teraz trafili w słupek, ale nie możemy tutaj lekceważyć Legii. Już mówiłem na samym początku, że to będzie ciężki mecz. Jeszcze na wyjeździe będzie naprawdę trudno i jest trudno, ale musimy dać radę. Uuu, dobrze, teraz Jese Rodriguez minął zawodników Legii, podanie do De Tomasa, ten strzela i to jest bramka. 1-0 prowadzi Korona Kielce w 25 minucie tego spotkania. I De Tomas do przodu do Jese Rodrigueza, ten strzela, nie strzela. I Golański do Boliego, Matias Boli. Chyba on ma na imię Matias? Nie mam pojęcia, chyba tak. Ale stracił piłkę jeszcze w końcówce pierwszej połowy, rzut z autu dla Korony. Dobrze jest Kuzera do Golańskiego, Golański do Rodrigueza, Jese Rodriguez, nic z tego, broni bramkarz, dobitka jakaś, cokolwiek, kopnij tą piłkę, nic z tego. 1-0 kończy się pierwsza połowa.
Wynik jak najbardziej na razie korzystny, ale no nie lekceważmy Legii, nie skreślajmy ich jeszcze, oni tutaj jeszcze mogą się wziąć do roboty, ale widzę, że potrzebne są zmiany. Na pewno zmienimy Tomasa na Munira, który już sobie odpoczął i musimy wprowadzić jakiegoś obrońcy za Ake. Nie będzie to Dymek, bo Ake też trochę się tutaj przemęcza, no i tutaj Janota też nie za bardzo, więc Kapo na boisko. Tak więc zaczynamy drugą połowę, trzy zmiany aż zrobiła Korona. Munir, ależ to jest prędkość, ależ przyspieszenie, Munir jest szybki naprawdę, ale trochę mu brakuje kontroli czasami nad piłką, ale i tak nie jest źle, a teraz strzał niecelny. Kto strzelał, nie wiem, ale Korona atakuje, Korona próbuje i dobrze by było powiększyć to prowadzenie, może im się w końcu uda. Dobrze, Kapo do Munira, Munir nic z tego, ale Kapo utrzymał, Kapo do przodu, do Pylypczuka, spalony. No mówiłem, nie skreślajmy jeszcze Legii. 1-1, no kto strzelił? Żyro? Nie mam pojęcia. Kosecki. Pylypczuk do Munira, Munir, dajesz, zapierdzielaj Munir. Co z twoją szybkością, ale dobrze, podajemy do Jese Rodrigueza. Jese Rodriguez do Munira. Nic z tego. I Jese Rodriguez do Boliego, Boli strzał! Obok, no już strzelałem, bo nie wiedziałem za bardzo co zrobić. <laughs> Nie było miejsca, w sumie tutaj już było trzech obrońców blisko. Tam był kryty, no nie było komu podać i tak. Nie chciałem ryzykować straty piłki, podałem, wolałem strzelić i liczyć na to, że wpadnie, ale niestety nie wpadło. I zagranie do przodu, Munir, Munir dobiegnie, Munir zwód, Munir w polu karnym, Munir strzela, Munir obok bramki. Niech to. I podanie do przodu do Munira, Munir dobrze zwód, Munir, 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 nawet strzału teraz nie ma niestety, ale cały czas Korona w posiadaniu piłki. Jest jeszcze raz Munir, komu by tu podać do tyłu? Do Golańskiego, Golański. Nic z tego, nie wystawi się nikt, a Golański utrzymuje piłkę, Golański wbiega w pole karne i Golański traci piłkę, ale odzyskuje ją Munir. Munir, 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 człowieku, podaj, niech to Munir. Nikt się dobrze nie wystawiał, wszyscy siedzieli w polu karnym i byli kryci przez obrońców, no niestety. Taka sytuacja. A teraz atakuje Legia, Legia ma kontrę. Niedobrze. Dobrze było jakby 1-1 to się skończyło, nie byłoby źle. Bramka na wyjeździe, dobrze i potem gramy u siebie, więc to miałoby jakiś sens. A teraz niedobrze, dzwoni mi telefon, nie mam czasu odebrać. Lecimy Munir, Munir, Munir do przodu, do Jese Rodrigueza, ależ on jest zmęczony, ale Jese Rodriguez traci piłkę, nie mam czasu odebrać, kurde. Dobrze, skończyło się, teraz pauza w nagrywaniu i odbieram.
Okej, załatwione, trzeba gdzieś go odłożyć, żeby mi w głośnikach nie robiło tego dziwnego dźwięku. Dobra, przechodzimy dalej, 1-1 w pierwszym meczu. A kiedy jest drugi? Czy jeszcze w dzisiejszym odcinku da nam się go zagrać? Poczekajcie. Wiem, że z Lechią i z którymś z nich chciałem zagrać, ale tak mnie ciągnie do tej Legii, wiecie? I z tą Lechią, Lechia jest która? Cholera, Lechia. Jest ósma. My mamy trzecią pozycję, tak? A wiecie co? Symulujemy. Co tam? I rozpoczęli. Korona Kielce kontra Lechia Gdańsk. Od razu Golański zbiera żółtą kartkę i Pawłowski. Pawłowski nie jest u nas. Niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Boli jest! 1-1 wyrównuje Korona Kielce. No i tak, jeśli obstawiliście w poprzednim meczu na zwycięstwo Korony, to przegraliście. Był remis. Był. No niestety, trzeba było stawiać na remis, mówiłem wam. Janota 2-2! Niech to! Niech to! W 69 minucie strzeli i końcówka, nic z tego, 2-2 kończy ten mecz. Korona nadal na trzeciej pozycji. A i mecz z Jagiellonią. Jagiellonia Białystok kontra Korona Kielce. Golański ma czerwoną kartkę? Ciekawe. No nie wejdzie Munir od początku. Golański, no za Kapo. I tutaj niech będzie Sobolewski. I dobra, niech Golański odpoczywa, niech kartka mu minie. I mecz z Jagiellonią. Która jest Jagiellonia? Już 13, wiecie co? Symulujemy, robimy dzisiaj Puchar Polski. Tak sobie, no, będzie fajnie. I tak trzecią pozycję na razie mamy, ale goni nas Śląsk. Jakbyśmy tu przegrali, to nie będzie dobrze, no nie? Mówiłem, że wszystko mamy wygrywać. Żartowałem. Boli kontuzja. Niech to, Kapo żółta kartka. I Jese Rodriguez bramka. 1-0 prowadzi Korona Kielce. I niech to wyrównanie. Tracimy bramki strasznie. Za bardzo się cieszymy, że jest ta zdobyta i wiecie, w tej euforii popełniamy błędy. I Jese Rodriguez, kolejna bramka, kontuzja w Jagiellonii i jest dobrze, Boli opuścił boisko już. I jest, Korona wygrywa 2-1. 2-1 oczywiście. I rewanż z Legią. Już dzisiaj będzie tylko mecz, dzisiaj będzie tylko odcinek z Legią. Boli prawdopodobnie nie zagra w tym meczu, dokładnie. Zagra za to Golański. On już grał na tej pozycji, więc myślę, że jak najbardziej sobie poradzi. Tak więc zaczyna Munir, tak? Nie, Munir nie zaczyna. Kurde, dobra, to Tomasz jest minimalnie mniej zmęczony. Znowu się zmienią w połowie. I dobra, kto awansuje dalej do półfinału? Legia czy Korona?
Zobaczymy. Na kogo obstawiacie? Stawiacie teraz na Koronę, bo Korona gra u siebie, więc będzie dobrze, będzie dobrze. Strzeliliśmy jeszcze bramkę na wyjeździe, więc wiecie, tutaj nie dopuścić tylko do strzelenia bramki Legii i będzie naprawdę pięknie. Zaczynamy. I dobrze, De Tomas otrzymał podanie od Capo. Podanie teraz do Rodrigueza. Jese Rodriguez, gol! 1-0 prowadzi Korona Kielce już i w dwumeczu jest 2-1, czyli na tą chwilę prowadzimy. Chyba że znowu Legia strzeli na 1-1 i wtedy już zakończy się dogrywką, a może nawet rzutami karnymi. Nic nie wiadomo, dobrze było, jakbyśmy strzelili na jeszcze 2-0. I Jese Rodriguez w polu karnym, dobrze mija wszystkich i traci, nie traci, nie traci, utrzymuje, podaje do De Tomasa, to jest spalony. Czy to nie jest? Nie jest, to jest spalony jednak, niestety. I dobre podanie do De Tomasa, De Tomas nie ma spalonego, jest w polu karnym, strzela, zablokowany strzał, będzie jeszcze rzut rożny dla Korony. Na razie jest dobrze, jeszcze zobaczymy, jak w drugiej połowie będzie grała Legia. Po rozmowie z trenerem, a teraz Derek ponad bramką z główki. I nie będzie kolejnego rzutu rożnego, zaraz zobaczymy, ile czasu doliczy sędzia. Dobra, wybijaj. I doliczone aż 5 minut do tego spotkania. Na razie jest Legia przy piłce, ale przejmuje Korona, Janota nie przejmuje, przejmuje, nie przejmuje, jest! De Tomas. Podanie do nikogo w sumie zablokowane. Będzie jeszcze rzut wolny chyba dla Korony. Faulował dokładnie zawodnik Legii. Nie ma kartki, ale jest rzut wolny. Podajmy sobie gdzieś tam. Dobrze, Pylypczuk do nikogo, za plecy, do Kuzery. Kuzera, strata. No nie, to było słabe zagranie, ale dobra. Koniec pierwszej połowy, wynik 1-0 ponownie. Zobaczymy, jak będzie w drugiej, czy Legia wyrówna. Zobaczymy jeszcze, zmieńmy De Tomasa na Munira i chyba tyle na razie. Zaczynamy. I Munir biegnie. Munir. Oj, niedobrze, teraz będzie ciężko, ale jest coś w polu karnym, jest Kapo, dośrodkować, nie dośrodkuje i to był chyba zły... To była zła decyzja, ale jeszcze będzie rzut wolny. Z ostrego kąta. Czy Jese Rodriguez to wkręci? Oto jest pytanie. Jese Rodriguez, strzał! Poprzeczka. U Janota, Janota, Michał Janota, strzał z lewej nogi ponad bramką. I uff, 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 ale było blisko, nie będzie dogrywki, nie strzelicie. Kurde, 74 minuta, broni, broni to... Kto u mnie stoi na bramkę? Słowik, Słowik. Dobra. Na szczęście, 15 minut do końca tego spotkania. Czy Korona utrzyma ten wynik? Może ewentualnie powiększy, aby tylko nie stracić tej bramki, bo będzie dogrywka. A dogrywki jak najbardziej nie chcemy, a teraz zagranie do Jese Rodrigueza. Trochę mu uciekła ta piłka, niestety nie strzelił, aj.
Kurde, kurde, nie! Uff, 3 minuty doliczone. Musimy to utrzymać teraz. Nie, dobrze. Będzie rzut rożny, czy nie będzie rzutu rożnego? Będzie rzut rożny, jeszcze dla Legii w końcówce. Wzięli się do roboty warszawiacy. W końcówce. Dobrze, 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 uff. Uf, nie. Dobra, wybijamy, wychodzimy i wyjazd. Ake do przodu na maksa i to będzie koniec. Jest zwycięstwo 1-0. Ciężki mecz. Ciężki dwumecz w ogóle. No i chyba najtrudniejszy przeciwnik w tym pucharze już jest za nami. Legia pokonana 2-1, no i zostało nam Zawisza Bydgoszcz, Górnik Zabrze i Lechia Gdańsk. Więc, tak jak mówiłem, najtrudniejszy rywal już za nami. Teraz będzie z górki, mam nadzieję. I mecz z GKS-em, GKS Bełchatów. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda sytuacja z GKS-em. GKS jest 10. Symulujemy? Symulujemy. Skończymy ten marzec. Zobaczymy, kto się rozwinął. Oj, właściwie już kończymy, kurde, sezon. Czyli, że pierwszego miejsca nie będzie, ale Hessler Rodriguez w 11 minucie na 1-0. Janota dostaje żółtą kartkę. I pół godziny i Mak wyrównuje. O, niech to. Leandro, żółta, Munir 2-1, dobrze. Dobrze prowadzi znowu Korona i mam nadzieję, że to prowadzenie zostanie utrzymane. 3 punkty na pewno się przydadzą. Golański 3-1, jest. Jest, jest, jest i koniec. 3-1 zwycięża Korona z GKS-em. Dobra. Dobra, pierwszego miejsca nie będziemy mieli. Trzecie miejsce się chyba do Ligi Mistrzów nie kwalifikuje, to nie? Czyli, że Liga Europy w tym sezonie, po tym sezonie. To miesięczny raport o juniorach jeszcze nie możemy zatrudnić. Kontuzja na treningu. Leandro, niech to. Nie mamy innego lewego obrońcy, nie? Tak mi się wydaje, że no nie. Mecz z Legią. Okej, ale to już w kolejnym odcinku. Ależ z tą Legią gramy ostro. Dobra, z Leandro, lewy obrońca. Wydaje mi się, że Pylypczuk może grać na lewej obronie. Czy źle mi się wydaje? Źle mi się wydaje. Okej, lewy obrońca, chwila. Kto może zagrać? No Malarczyk, co nie? Malarczyk. Ake będzie mógł zagrać na lewej obronie. No, nie będę sprawdzał. Załóżmy, że może grać na lewej obronie, nie? Dobra, i tak to będzie wyglądać w kolejnym meczu z Legią. A w tym momencie już będziemy kończyć, ale jeszcze sprawdźmy, czy ktoś się rozwinął. Czy ktoś się właśnie w Legii rozwinął? Kuzera nie za bardzo. Nie ma znowu tych trójkącików niestety zielonych, fajnych. Znaczy wykrzykników, nie trójkącików, sorry. No nie wiem, tak szybko przelecę. Serio, nie wiem, czy ktoś się rozwinął. Dobra, tak więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie zmierzymy się z Legią Warszawą i w Pucharze Polski z Górnikiem Zabrze już w półfinale. I znowu będą mecze z Górnikiem, ja pierdzielę, patrzcie. No dobra, niech będzie, tak więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pozdrawiam, cześć.